Wszystkich witam. Tak złej pogody, no to dawno nie było. Tutaj u nas na Kociewiu, na Pomorzu. No to teraz akurat chciałem nagrać, jak autopilot działa. Przymocowałem kamerkę. Autopilot nie będzie działał, bo no nie widać żadnego pasu, żeby się włączyć tego autopilota. O, tu coś widać, nie? Haha, włączyłem autopilot. Zobaczmy, jak to będzie prowadzić. Zobaczcie, teraz już nie ma żadnych linii na drodze, żadnych pasów nie widać. Automatycznie wycieraczki halasują, jadą maksymalnie, jak to się da, bo opady mokrego śniegu są mocne. Około zera mamy teraz temperaturę, mamy ślisko. No i teraz steruje autopilot. Widzicie, powiedziałem, że nie będzie autopilot działać, a autopilot działa. Trzeba tylko wychwycić moment, kiedy na krótką chwilę widać pasy. Chociażby jeden. Wtedy autopilot sobie odmierzy, gdzie jest nasza połowa jezdni i będzie sobie, a tutaj nie, tutaj za blisko. Wyłączyłem przed chwilą <laughs> autopilota i nie wiem, czy znowu włączę teraz. No jeszcze to jest tylko wsparcie dla kierowcy. Jest to samodzielny system jazdy autonomicznej, nie? Znowu włączyłem. Jedziemy bardzo powoli. Nie chcę wyprzedzać tego samochodu, co jedzie z przodu, to jest Audi. Już minęliśmy jedną ciężarówkę, która zawróciła w poprzek drogi w Starogardzie. Minęliśmy już samochód, który wyleciał z drogi. Też chyba to było Audi. No, ja teraz prowadzę oczywiście zaawansowany samochód, ale on nie jest, nie ma możliwości łamać prawa fizyki, nie jest to statek kosmiczny, więc warto, szczególnie, że jadę tutaj z synkiem, warto zachować ostrożność i zdrowy rozsądek. No to nie wyprzedzam, więc jedziemy sobie 50, 70 km na godzinę maksymalnie.
O, no i jest okropna pogoda, duże zużycie. Wycieraczki tak szumią, bo to nie są oryginalne. To są wycieraczki Boscha, Aerotwiny. Troszeczkę są tańsze od oryginalnych Tesli, ale gorszej jakości. Nie wiem dlaczego. Wyglądają identycznie, ale niestety jakość jest gorsza. Więc następnie to chcę kupić sobie oryginalne wycieraczki. Nie wiem, ta ekonomia 20 zł to tego nie wartuje. Widzicie teraz, że co widzi autopilot, jak on sobie wyobraża drogę. Te linie się drgają, więc on po prostu nie ma żadnej pewności. Ze względu na słabą widoczność, to autopilot informuje, że prędkość jest obniżona. Teraz dodaję gazu, nie wyłączając autopilota, ale on bardzo, bardzo tutaj denerwuje, bo no drogi nie widać, jest poprawiona, no próbuję zgadywać, gdzie jest ta droga, nie? Bo bardzo źle widać. Ale ciągle autopilot steruje i zobaczcie, nawet w takiej widoczności jedziemy na autopilocie, słuchajcie, nie? To jest niesamowite. A dlaczego? Bo jednak Tesla Vision. Tesla Vision, teraz nie mamy radaru. W sensie ja mam radar w samochodzie. Ten samochód ma radar, tylko on jest wyłączony. Teraz Tesla nie korzysta z radarów w ogóle. A jakbym chciała, to by się nie udało ani z radaru skorzystać, ani z czujniku parkowania, tutaj już skorygowałem, ponieważ cały zderzak jest oblepiony śniegiem tym mokrym, ponad centymetr tego śniegu przeszkadza działaniu czujników i radaru. Czujniki nie są wyłączone jeszcze, jak zwalniam poniżej chyba parę kilometrów na godzinę, to wtedy czujniki zaczynają hałasować, że już mam przeszkodę, czyli ten śnieg na czujniku, ale radar nigdy nie jest włączany. Więc teraz, nie wiem, a może mam ten tempomat, bo wyłączyłem kierownicą autopilot, ale zostałem na tempomacie. Tempomat nadal jest oparty o Tesla Vision, więc informuje mi, że prędkość została obniżona. Filmuję tutaj kamerką ekran, ale nie filmuję samej drogi, także żeby zobaczyliście, jak to jest źle. Nie jest dobrze w każdym razie. Teraz możemy wyłączyć sobie tempomat i wycieraczki wyłączyć i włączać tylko je manualnie, kiedy już napada dużo.
bo to za mocno. Dać im troszeczkę się podgrzać. Z dołu szyby. Mam teraz podgrzewanie szyby powietrzem z klimatyzacji. No i widzicie, jakie jest zużycie przy takiej jaździe w taką pogodę okropną. 188. Było 160, to teraz 180. I da się jeździć generalnie tam na 74%, jeszcze 263 km możemy sobie pokonać, ale nie jest to super wynik, jest to dużo mniej niż Tesla obiecuje przy pełnym ładowaniu takich teslowskich standardowych kilometrów kalifornijskich, takich ciepłych. No, powiedzmy w maju w Kalifornii można by było pewnie pojechać te 500 km, a teraz bez względu na pompę ciepła, przez to, że trzeba wydawać energię na oporę i nie tylko powietrza, ale też tego śniegu mokrego na drodze, na to, że wieje wiatr, na to, że trzeba podgrzewać szybę, siedzenie mamy automatycznie podgrzewane, no to mamy większe zużycie. Te samochody, które nie mają pompy ciepła, także te oryginalne Model 3 przed faceliftingiem, to mają dużo gorzej, bo niestety muszą podgrzewać grzałkami oporowymi, które spowodują większe zużycie. W trasie, jak szybko pojedziemy, może nie będzie takiej różnicy, bo będzie ciepło jakieś generowane przez silniki i w baterii i chyba to będzie przekierowywane do kabiny, ale jak mamy taką niską prędkość, to tutaj pompa ciepła się popisze. Akurat plus 1 stopni Celsjusza to też jest dobra temperatura, żeby pompa działała skutecznie. Jak wyjechaliśmy, temperatura baterii była minimalna, 7,5 stopni. Mam nieduże ograniczenie rekuperacji. Dlaczego nieduże? Bo znowu, bo mam inną chemię baterii niż klasyczny Panasonic, który przy takiej temperaturze by miał brak rekuperacji w ogóle, poniżej 10 stopni. To tutaj jedziemy sobie, mamy tam 5 kropek ograniczenia rekuperacji, teraz hamuję sobie i samochód zachowuje się stabilnie. Teraz zobaczcie, ile tam mamy stopni. 13, 14, nie, to chyba są silniki, 6 stopni jest w baterii.
6 stopni w baterii, my sobie jedziemy, korzystamy z rekuperacji, ze wszystkiego. Jedyne co tutaj zrobiłem, włączyłem jednak chilla, bo to jest bezpieczniejsze. W taką pogodę, tak mocnym samochodem troszeczkę zmienić program przyspieszenia przy wciśnięciu pedalu. To pozwala na zachowanie większego bezpieczeństwa, moim zdaniem. I w ten sposób jedziemy, nie? W ogóle to jadę do Gdańska odebrać córkę, nie? Do rodzinnej kolacji. I taka pogoda nam się zdarzyła. Tak się trafia, tak było. No, jesteśmy w Trąbkach Wielkich. Tutaj chyba z 10 wiosek starą drogą trzeba minąć, żeby dojechać. Starą drogą z Starogardu Gdańskiego do Gdańska. Co jeszcze chciałem? O, teraz mamy rekuperację, dobrze się hamuje, samochód zachowuje stabilność. Tesla poprawiła bezpieczeństwo na drogach takich śliskich. W nowym, już powiedzmy rok temu, prawie rok temu, w nowych update'ach zmieniła program właśnie przyspieszenia oraz rekuperacji. Zazwyczaj Tesla, nawet ta z dwoma silnikami na wszystkie koła, które ma, to ona jest, preferuje tylny silnik. Taka jest trochę jak BMK trójka. Lubi rzucić tyłkiem, ale no to nie jest bezpieczne w takiej pogodzie, z takim momentem obrotowym. Więc często, często się zdarzało, że samochód wchodził w poślizg właśnie albo przez dodanie gazu, przez wciśnięcie akceleratora, albo właśnie przy rzuceniu tego akceleratora. Też tylne koła przede wszystkim hamowały rekuperacyjnie i to powodowało utratę stabilizacji. Po jakimś ułamku sekundy włączał się system stabilizacji oczywiście i samochód wracał, ale to zależy od prędkości, z którą jedziemy, więc można tak z taką prędkością jechać, że samochód nie będzie miał szans wrócić już do wiecie, do toru jazdy i można sobie mieć wypadek. Tego nie chcemy. Znowu włączymy autopilot. Więc Tesla wprowadziła taki update, że teraz tego problemu no nie ma. Jakiś przy detekcji poślizgu przez czujniki na kołach, a Tesla ma jakieś tam, powiedzmy, może to są czujniki zwykle, obrotowe, natomiast analiza tych wskazań tych czujników jest zaawansowana przez właśnie algorytmy, które Tesla stosuje i ona sprawdza chyba 100 razy na sekundę dane od wszystkich czterech kół, jaka jest prędkość obracania tych kół. Za pomocą tych czujników i tego algorytmu ona może wyczuć, kiedy wjechaliśmy na śliską drogę i wtedy zmienia się właśnie algorytm stosowania silników. Zamiast tylnego silnika więcej jest podłączany silnik z przodu oraz mniejsze jest przyspieszenie, żeby właśnie zapobiec wchodzeniu w poślizg. To samo się odbywa przy rekuperacji. Rozkład zbliża się do 50 na 50 między silnikami i ryzyko wchodzenia w poślizg się zmniejsza. I to jest bardzo dobre. To mi się podoba. Oczywiście jak jedziecie taką suchą drogą, która nie ma problemu, a potem macie dużą kałużę i zdecydujecie sobie zahamować już w kałużę, kiedy straciliście przyczepność, to Tesla nie skuma, że już jedziemy po śliskim i możecie złapać ten poślizg, więc przed kałużą zwolnić i wtedy trzymać równo gaz i hamulec. Więc postarać się równo tą kałużę przejechać i Tesla zwykle daje radę dobrze przejechać kałużę, przynajmniej na tych oponkach, które miałem Michelin Pilot Sport 4. To są letnie, teraz mam Michelin Pilot Alpine 5 zimówki i dobrze, daje radę. Jedziemy sobie dalej. Na ekranie już nie mamy mapy, ponieważ już straciłem Connectivity Premium. No i chyba dokupię sobie ten pakiet, jak będę jechał za granicę, tam gdzie nawigacja dla mnie będzie potrzebna, bo ta satelitarna mapa pomaga, żeby odnaleźć, gdzie jesteśmy. To pierwsze. Tak, to jest. Znowu.
Wyłączę. Po pierwsze, satelitarna mapa jest wygodniejsza dla mnie. Po drugie, też korki pokazuje. No po trzecie, możemy słuchać muzykę sobie za granicą. Za granicą możemy słuchać sobie muzykę i to też jest bardzo wygodne. Spotify'a. A tak ja nie chcę z sobą brać jakiegoś dodatkowego interneta za granicę w roamingu, żeby oddać Tesli ten internet przez Wi-Fi, żeby ona jeszcze sobie sprawdziła update, jeszcze czegoś sprawdziła i sobie mi zużyła cały mój internet w roamingu. Więc mi się wydaje, że lepiej za 35 zł kupić sobie ten pakiet. Ale w Polsce tutaj, jak przynajmniej nie mam jakichś wyjazdów, to nie mam z tym problemu. Oczywiście mogę dać ten internet, żeby posłuchać muzykę. No taka jest sytuacja. Jest. Teraz idziemy na autopilocie i tutaj trochę wymuszam szybkość, zwiększam ręcznie, ponieważ Tesla nie chce się stosować do wszystkich znaków. Nie wie, że w Europie i w Polsce po skrzyżowaniu następuje reset. Czerpię te dane gdzieś tam z map. Jeżeli w mapie nie zostało to skasowane ograniczenie po skrzyżowaniu, no to będzie dalej jechać 50. To jest bardzo drażniące. Teraz ja jadę znowu na autopilocie. Tutaj jest kawałeczek 100 km na godzinę. Jest autopilot, jest tryb automatyczny wycieraczek. I zobaczcie, co się dzieje, nie? Po prostu słaba widoczność. Tesla sobie widzi, gdzie jedzie, a ja nie widzę i denerwuję się. Te kamerki znajdują się wyżej i dlatego Tesla lepiej widzi. Ma mniej tam śniegu. Ale kierowca już widzi gorzej. Dlatego nigdy automatyczne wycieraczki nie będą działać w komfortowy sposób dla kierowcy, ponieważ ten czujnik znajduje się wyżej od oka kierowcy, od linii wzroku. A żeby działało lepiej na uprzedzenie, to trzeba, żeby czujnik znajdował się niżej, tak jak w innych samochodach. Czujnik wycieraczek znajduje się na desce rozdzielczej pod szybą czołową. No słuchajcie, taka to sytuacja, nawet autopilot działa w takich warunkach na Tesla Wizji. Jeżeli złapiemy kawałek drogi z widocznymi pasami, Potem sobie jedzie nawet tam, gdzie tych pasów nie ma. Ale oczywiście trzeba go pilnować, to jest tylko asystent, to nie jest system samodzielnej jazdy. Nawet jak w Polsce to kupimy sobie taki pakiet, to trochę ściema. W Polsce tak regulacje wykastrowali możliwości Tesla do autopilotu, że ona nawet nie może normalnie zakręcać, nie ma prawa zjeżdżać z autostrady, nie ma prawa nawet normalnie zmienić pas na autostradzie, żeby wyprzedzić inny samochód. Musi prosić o zezwolenie, musi to robić wolno i to nie jest wygodne. Dlatego sobie nie kupiłem tego pakietu na samym początku i chyba nie dokupię nigdy. Słuchajcie, no tak sobie jedziemy dalej, nie? Jest taka pogoda i tak długo jedziemy, że już mi się chce spać. Także teraz chyba wyłączę nagrywanie i będziemy sobie jechać dalej, pilnować drogi. Pa!